Nie poszło. Co się stało? Co, co nawaliło?
Hmm, co nawaliło? No kurczę, zawsze wchodząc do klatki jest wygrany, jest przegrany.
To prawda?
Niestety tym przegranym znowu byłam ja, ale i tak czuję duży postęp w porównaniu do swojej pierwszej walki, gdzie zupełnie technicznie nie wiedziałam nic na temat e, M M A. E, w drugiej walce troszeczkę pokazałam tej techniki, niestety nie miałam na to zbytnio dużej szansy, bo przeciwniczka rzuciła się na mnie jak po prostu dziewczynka z przedszkola, a ja nie byłam na to przygotowana, niestety.
No ale ta walka już w porównaniu do pierwszej, po pierwsze trwała, po drugie już widać było, że, że ty walczysz i że, że coś się dzieje, tak?
Mm.
Więc myślę, że jest duży progres po prostu z jednej, z jednego, z jednej gali na drugą.
No to czekajcie na trzecią, może wreszcie wygram.
O, no tak, ale coś możesz zdradzić?
<laughs>
Coś się szykuje?
Wiesz co, no już są walki raczej poustawiane, więc na kolejnej teraz mnie nie zobaczycie. Jeżeli włodarze oczywiście będą chcieli, abym walczyła mm, znowu w FAME M M A, y, zgodzę się, ale też zależy to od y, osoby, z którą miałabym walczyć, ponieważ y, ja z Eweliną tak naprawdę po, po podpisaniu umowy już żałowałam, że z nią walczę.
Czemu?
Bo generalnie ona mi się kojarzy z, z imprezami, z bardzo niece-, niecenzuralnymi rzeczami, które się gdzieś tam robi przed kamerami.
No bo wszyscy z Warsaw Shore chyba tak, tak się...
E, więc później stwierdziłam, że kurczę, troszeczkę wstyd jednak, że z nią walczę. E, a poza tym, no dzięki mnie urosły jej mega duże zasięgi. Mm, no i co, no.
Czyli ona skorzystała według ciebie, tak? Na, na, na tej walce?
Bardzo, bardzo, bardzo skorzystała. E, no ale cóż, takie jest życie, no i trudno.
Kochana, koniec roku, podsumowanie tego roku.
No co, na pewno więcej pracy nad sobą, e, nad rozwijaniem swojej pasji, czyli malarstwa. E, I chciałabym zamiast psuć i rwać swoje obrazy, pokazać je światu. Bo jestem bardzo autodestrukcyjną osobą, autodestrukcyjną, <laughs> e, bardzo... E, ja jestem takim czasem swoim wrogiem i to mnie denerwuje, bo z jednej strony em, mam taki głos, który mówi: nie, to jest do dupy, podrzyj to, wyrzuć, w ogóle nie nadaje się do niczego. Ja to robię, po czym tego żałuję, więc e,
A nie, nie wolisz dać to do oceny komuś na, na zewnątrz?
no wiesz, no potem jak mnie ludzie tutaj nawet w, dzisiaj w hali ocenili e, swoimi, e, bu-, swoim buczeniem, no jest to przykre.
Ale kochana, no to wiesz, to powinnaś wiedzieć jako osoba medialna, że, że hejt zawsze będzie. Bo no, nie, nie ma opcji. No ja robię wywiady i mam hejt, no.
Ty, taki przystojny?
No, <laughs> a to nie ma nic do rzeczy.
<laughs> No, no niby nie ma, no niby nie ma, no Cóż, je- jeżeli dostałabym propozycję kolejnej walki, no to, to wzięłabym udział, ale tym razem z mm, dziewczyną, która faktycznie ma doświadczenie w M M A, a nie w M M A, a nie z dziewczyną, która po prostu przyjdzie i będzie się biła jak po pijaku. W ogóle nie wiem, czy ktoś jej robił badania alkomatem.
Życzę ci powodzenia w takim razie. Dziękuję bardzo za wywiad.
Dziękuję.